Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Otrzymaliśmy Ducha Świętego, który nas uczynił dziećmi Bożymi, dlatego ośmielamy się mówić.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu i życiowego nieszczęścia, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa.
Twoje jest królestwo, potęga i chwała na wieki.
Panie Jezu Chryste, przy Twoim narodzeniu w Betlejem aniołowie miłości zwiastowali ziemi pokój. W dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami: pokój wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do prawdziwej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przekażmy sobie znak pokoju.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy
świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem.
Oto Chrystus, Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Panie, nie jestem godna, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Usłysz, Jezu, prośby moje, obróć na mnie oczy Twe. Przyjdź, o Jezu, przyjdź, przyjdź, o Jezu, przyjdź, do przybytku serca mego, przyjdź, o Jezu, przyjdź. Przyjdź, o Jezu, przyjdź, przyjdź, o Jezu, przyjdź, do przybytku serca mego, przyjdź, o Jezu, przyjdź. Przyjdź, o święte pożądanie, do łaknącej duszy mej. Przyjdź, o mój najmilszy Panie, zamieszkaj w przybytku jej. Przyjdź, o Jezu, przyjdź, przyjdź, o Jezu, przyjdź, do przybytku serca mego, przyjdź, o Jezu, przyjdź. Przyjdź, o Jezu, przyjdź, przyjdź, o Jezu, przyjdź, do przybytku serca mego, przyjdź, o Jezu, przyjdź. Przyjdź, o Kochanie, Tobie wnoszę usta me.
Ciało i krew Chrystusa.
Przyjdź, o święty radowanie, przyjdź, bo bardzo pragnę Cię.
Ciało i krew Chrystusa. Ciało i krew Chrystusa.
Przyjdź, o Jezu, przyjdź, przyjdź, o Jezu, przyjdź, do przybytku serca mego, przyjdź, o Jezu, przyjdź.
Ciało i krew Chrystusa. Ciało i krew Chrystusa. Ciało i krew Chrystusa. Ciało i krew Chrystusa. Wielbimy Cię tu i we wszystkich kościołach siostrzanych, które są na całym świecie, i błogosławimy Tobie, że przez święty krzyż Twój odkupiłeś świat. O święta uczto, w której pożywamy Chrystusa. Ciało i krew Chrystusa. Ciało i krew Chrystusa.